Cześć, witam, dzień dobry, mam na imię Paweł, jestem ratownikiem medycznym i mam ADHD oraz stwardnienie rozsiane. W dzisiejszym filmie chciałem Wam, tak jak wczoraj obiecałem, opowiedzieć o tym, czym jest lenistwo, czym jest prokrastynacja i czym jest paraliż decyzyjny. Skąd ten pomysł? Mianowicie stąd, że właśnie między innymi do nagrania tego filmu zbieram się bardzo, bardzo długo. Bardzo dużo rzeczy się wydarzyło w ostatnim tygodniu. W przyszłym tygodniu we wtorek zaczynam swoje leczenie. Bardzo się z tego cieszę. Trzymajcie kciuki. A poza tym, no jak to jest? Stoisz nad czymś, stoisz nad kupką prania i nie możesz go poskładać, stoisz nad stertą papierów, nie możesz ich posegregować. Pytanie właśnie, czy to jest lenistwo, czy to jest prokrastynacja, czy to jest paraliż wykonawczy. No więc co jest czym? Jeśli chodzi o lenistwo, to z definicji to jest brak chęci i potrzeby działania. Mamy coś do posprzątania, mamy coś do zrobienia, ale zamiast to zrobić, wolimy zrobić coś innego, na przykład posiedzieć i pooglądać serial, pograć na komputerze. Żeby temu przeciwdziałać, możemy ustalić sobie priorytety. Możemy spróbować zaklasyfikować to jako wyższy priorytet w głowie, albo ustalić sobie, że jeśli mi się uda to zrobić, to wtedy sobie coś pogram, to wtedy dam sobie nagrodę. Od strony naszego mózgu chodzi o to, że jest zbyt mała aktywność układu nagrody. Nasz mózg jest zbyt mało zmotywowany, ale nie jest zablokowany. W przypadku prokrastynacji to już jest troszkę większy problem, dlatego że mamy świadomość tego, że priorytet naszego zadania jest dosyć wysoki, a my mimo wszystko go odkładamy ze względu na to, żeby odwlec tak naprawdę zrobienie czegoś, co nie sprawia nam przyjemności. Przykładem może być konieczność napisania jakiegoś raportu, ale zamiast tego zaczynam porządkować biurko, albo sprzątać, albo robić coś innego, czyli nie siedzieć i marnotrawić czas, tylko odkładanie jednego zadania, żeby zrobić coś innego, dlatego że to zadanie wywołuje u nas jakiś poziom stresu. Od strony psychicznej jest to tak naprawdę unikanie stresu albo lęku związanego z koniecznością wykonania tego zadania, albo z tym, że koniec tego zadania może spowodować konieczność podjęcia kolejnego kroku, które może u nas wywoływać lęk lub stres. Od strony fizjologicznej wygląda to tak, że układ limbiczny tłumi działanie naszej kory przedczołowej, która jest odpowiedzialna za planowanie, a układ limbiczny niestety jest odpowiedzialny za emocje, w części też negatywne, jak na przykład stres. Dobrym tipem do tego, żeby sobie poradzić z prokrastynacją, jest dzielenie zadania na takie mniejsze cząstki. Zaplanuj sobie, że masz to podzielone na ileś kroków i po kolei rób te kroki. Dzięki temu możesz zbliżać się do wykonania tego zadania, nie robiąc tego w całości i rozciągając to, zmniejszając dzięki temu stres. Trzecie.
Paraliż wykonawczy. Dla mnie zmora. Dramat, tragedia. To jest coś, co mnie paraliżuje. Bardzo często mam taką sytuację, że nie jestem w stanie czegoś zrobić, <laughs> stojąc po prostu nad tym, nie jestem w stanie. Ostatnio próbowałem komuś to wytłumaczyć. Mam na biurku stos faktur i one są gotowe. Trzymam w ręce telefon, żeby zrobić zdjęcia i wysłać je do księgowej. I ja nie jestem w stanie tego zrobić. To nie jest tak, że ja nie chcę tego zrobić, albo że nie mogę w danej chwili poświęcić temu czasu, albo że jest jakakolwiek przeszkoda poza moim mózgiem w wykonaniu tego zadania. To tak jak z rozpakowaniem walizki. Będziesz przechodzić nad nią 50 razy, bo to nie jest czas na to. A w końcu przychodzi taki moment, w którym zaczynasz to robić i robisz wszystko. Paraliż wykonawczy powoduje stres. Paraliż wykonawczy powoduje, że potem siedzisz przez całą noc i nadrabiasz te wszystkie zaległości. Paraliż wykonawczy mnie na przykład bardzo mocno męczy psychicznie, bardzo mnie obciąża fizycznie. Ja fizycznie odczuwam stres w związku z tym, że nie mogę zrobić czegoś, co jest banalnie proste, bo zrobienie zdjęć tych faktur jest ekstremalnie proste, tak? Wysyłam je do księgowej. Cyk, pyk, 3 minuty jest zrobione. Ja stoję i nie jestem w stanie. Bardzo trudno jest to wytłumaczyć komuś, kto nigdy nie doświadczył paraliżu wykonawczego. To jest tak, jakby coś nas mroziło. Blokuje ci ręce, blokuje ci nogi, możesz zrobić wszystko inne, tylko nie to. Straszne jest to uczucie, strasznie go nie lubię, bardzo mi utrudnia życie i w tej kwestii ADHD jest straszne, bo naprawdę, wierzcie mi, przeszkadza. Przeszkadza. Potem oczywiście jesteśmy w stanie to wszystko nadrobić, ale kosztem naszego zdrowia, kosztem wielu nieprzespanych nocy, kosztem stresu, który się nagromadza i nieprzyjemnych sytuacji, jak na przykład, pozdrawiam Cię, Ewelina, sorry, wyślę, naprawdę, poważnie. Od strony mózgu wygląda to w ten sposób, że kora przedczołowa i układ, który jest odpowiedzialny za wydzielanie dopaminy, jest zablokowany, nie jest w stanie uruchomić po prostu funkcji, nie jest w stanie wydać polecenia zrób. Jest wszystko gotowe, zawiesza nas w gotowości do zrobienia czegoś, natomiast nie ma możliwości wydania komendy go, tak? Nie ma tego czegoś, co wciska enter i my zaczynamy to robić.
Niefajna sprawa. Nie powiem Wam, jak ja sobie z tym radzę, bo nie radzę sobie z tym. Natomiast internet podaje takie rzeczy jak body doubling, na przykład usiąść koło kogoś, kto coś robi i kopiować jego ruchy. Może to pomóc, nie próbowałem, z chęcią sprawdzę. Drugą rzeczą jest rozdzielenie, tak jak przy prokrastynacji, zadań na malutkie kroki. Tutaj chodzi o takie naprawdę ekstremalnie małe kroki, żeby nie myśleć o tym, że musisz wykonać to zadanie, tylko podzielić sobie to na kilka małych zadań i wykonywać je po kolei. To może faktycznie też zadziałać, dlatego że myśl o zrobieniu całości nie jesteśmy w stanie tego po prostu ogarnąć. I jeszcze jeden jest taki rytuał startowy, czyli wyrobienie sobie takich nawyków, które mówią, że w momencie, kiedy włączasz timer, mija czas i po minięciu tego czasu po prostu zaczynasz coś robić, tak? To jest ustawienie sobie zewnętrznego takiego triggera, który odpali cię w momencie, kiedy, nie wiem, stoisz, nie możesz tego zrobić, masz ten paraliż, jesteś zamrożonym i nagle dostajesz sygnał z zewnątrz, dźwięk, obraz czy cokolwiek, który odpali i powie start, tak jak pistolet. Tsz. To też może pomóc. Sprawdzę, dam wam znać. Tak w telegraficznym skrócie, lenistwo to jest nasz wybór. Prokrastynacja to jest odkładanie, a paraliż wykonawczy to jest całkowita niemożność wykonania jakiegoś zadania w danym momencie, bo to nie jest tak, że ja go nigdy nie zrobię. Później, tak jak mówię, robię, przychodzi deadline, ja wiem, że jutro jest całkowity deadline i zawalę caluteńką noc, cały dzień, całą noc i na 5 minut przed końcem zrobię, oddam czasami turbo fajną wersję, czasami niedopracowaną i później jest stres, bo jest źle, bo coś nie wyszło tak, jak miało być i jest niefajnie, więc to są trzy różne rodzaje. Finał zwykle jest ten sam, czyli niewykonanie zadania, natomiast całkowicie inne są przyczyny, całkowicie inaczej można do nich podchodzić i całkowicie inne są rozwiązania tych problemów tak naprawdę. Musimy też pamiętać, że paraliż wykonawczy jest rzeczą charakterystyczną dla osób, które mają ADHD, dla zaburzeń lękowych, dla wypalenia zawodowego, dla kilku takich dysfunkcji, które pojawiają się u wielu osób, ale najczęściej występuje on u osób z ADHD. Ja z przyjemnością usłyszę od Was, jak Wy sobie radzicie z paraliżem wykonawczym, jak sobie radzicie z prokrastynacją, albo <laughs> jaki macie po prostu sposób na lenistwo, bo czasami faktycznie wystarczy, żeby ktoś przyszedł i powiedział: chodź, zrobimy to razem, zrób tak jak ja i będzie dobrze. Natomiast z paraliżem wykonawczym jest ten problem, że nikt nie wejdzie wam do głowy, bo jest mnóstwo razy tak, że Że księgowa do mnie dzwoni, <laughs> mówi: Paweł, już, już jest termin, teraz ja muszę to zrobić, bo przyszedł czas, no i finał jest później taki, że nie wiem, urząd skarbowy robi ci problemy, albo masz problemy w pracy, bo nie oddałeś jakiegoś sprawozdania na czas, czy nie wiem, wypracowania w liceum, no obojętne. Tego naprawdę można tych przykładów mnożyć mnóstwo. Z chęcią dowiem się, jakie wy stosujecie triki, jakie macie sposoby na to, żeby poradzić sobie z tym. Zapraszam Was też do komentowania, do obserwacji, do udostępniania tego. Trzymajcie się tam i do zobaczenia jutro. Hej!